Witam. Na tym filmiku pragnę przedstawić, jak funkcjonuje automat COMBO wersja czwarta z modułem wskaźniki wersja pierwsza. Dzięki temu modułowi możemy podpinać wskaźniki zewnętrzne, które ściągnęliśmy z internetu choćby, do naszego automatu i możemy bez problemu wykonywać pozycje i transakcje oparte o te wskaźniki nasze. Tu pozwolę odpalić sobie automat z backtestu, będę wykonał to wszystkie czynności na backteście i na przykład pierwsze czynności, które musi, musimy wykonać, to oczywiście, że wybieramy, że chcemy wskaźnik, wskaźnik pierwszy własny zewnętrzny, bo to wskaźnik jeden open a true i true. Następną czynnością to musimy wpisać nazwę wskaźnika, jaki akurat używamy. Oczywiście może być wskaźnik, nazwa dłuższa. Ja tu wpisałem slope, wskaźnik, nazwę i yy, dzięki temu yy, no, też rozpoznaję i wpisać wystarczy slope, żeby się nazwa zgadzała z nazwą wskaźnika aktualnego. Następnie przechodzimy do zdecydowania, co chcemy od danego wskaźnika, czyli yy, jakie są dane parametry w kolorach. Czy mamy zero i jeden i ogólnie chcemy, żeby była zależność pomiędzy tą linią, to jakoby domyślnie sell, do tej linii. Czyli tu mamy sell, tu mamy buy, czyli w stosunku do siebie zero do, je, do jedynki i na odwrót. Czyli jak pisałem tam instrukcji też, w tym przypadku będzie rodzaj wskaźnika jeden. Te parametry to są do rodzaju wskaźnika dwa, więc teraz nas to nie obchodzą te parametry. I tak, i tu mamy wskaźnik opcja jeden, zero i wskaźnik opcja dwa, jeden. Czyli to te dwa parametry to jest nic innego jak przepisujemy i to jest to z tego zakresu. Po czym y, następną czynnością jest, yy, możemy zakończyć na tym nawet już yy, ustawienia, ale yy, też jest opcja, że możemy modyfikować parametry wskaźnika z poziomu automatu. Zatem mamy używanych parametrów wskaźnik jeden, czyli na przykład jak wpiszemy zero, no to domyślnie bez parametrów żadnych, yy, domyślne ustawienia parametrów yy, w wskaźniku będą akurat aktywne i akurat nie będziemy zmieniać tych parametrów, ale zobaczymy właśnie, że chcemy z poziomu automatu zmieniać te no, wskaźniki, te parametry w tym wskaźniku i patrzymy, aha, mamy trzy wskaźniki. Oczywiście możemy wybrać, że chcemy tylko jeden zmieniać, period najważniejszy, ale na przykład w tym przypadku chcemy zdecydować, możemy jeden wskaźnik modyfikować sobie, dwa lub trzy i to zmieniamy W tym miejscu możemy jeden wskaźnik modyfikować, dwa albo trzy. I tu mamy teraz trzy parametry, że używamy trzy wskaźniki, trzy parametry. I teraz mamy wartości osiemdziesiąt, trzy i zero. Możemy to sobie przepisać, albo możemy jakieś inne wartości. osiemdziesiąt, o, przepraszam, osiemdziesiąt, trzy i zero. I praktycznie to już jest gotowe. Możemy teraz zobaczyć sobie, jak nam to pójdzie. Wykonuję backtest prosty. Patrzymy, wykonuje nam automat transakcję. Ja to przerwę, nie będę do końca ustawiał, czekał, aż backtest wykona się, ale widzimy już, że automat wykonał pozycję. Patrzymy jeszcze, czy teraz się zgadza te opcje, na przykład, że tam było zero do jeden, ale na przykład tu w tym miejscu widzimy, że robi buy, a tutaj robi sell. W momencie, gdy by to odwrócone wartości byłyby, to w tym miejscu wpisujemy na przykład jeden, a tutaj zero, ale akurat jest w tym momencie jest dobrze. Dobrze, następnym y, przykładem jest następny wskaźnik. To jest taka sama zasada, podobna jest na osobnym okienku ten wskaźnik. Powtarzamy czynności, czyli na przykład patrzymy, jak się ten wskaźnik nazywa, patrzymy, aha, tu jest nazwa tego wskaźnika. Wpisujemy tą nazwę. Rodzaj wskaźnika. Tak samo jak w poprzednim przypadku, jeden, czyli nam rozchodzi się o yy, żółta linia do, w stosunku do czerwonej. Klikamy prawym na ten wskaźnik i patrzymy kolory. Tak samo mamy zero, jeden i wpisz parametry, znowuż mamy tak samo. Ale nie chce nam się już wpisywać na przykład e, tych parametrów, ale trzeba zauważyć taka, taka wskazówka na przykład, że w tym wskaźniku jest, że number bars to kalkulacja e, świec co każdy tick i tu możemy sobie zrobić, że jednak wybierzemy sobie, chcemy trzy wskaźniki, na przykład dwadzieścia siedem ustawienia, dwadzieścia jeden i tu właśnie w tym momencie są te bary i sobie wpiszemy tylko trzydzieści, bo tak przestrzegam właśnie użytkowników, że jak mamy na przykład wskaźnik, tam na przykład, że kalku-, kalkulację prowadzi do na przykład tysiąca świec, czy dziesięć tysięcy, no to to backtest trwa wieczność. A tak to będziemy testować tylko trzydzieści świec co tick. I po czym yy, klikamy, dajemy na start backtestu.
Pozycje się wykonują, przerwę specjalnie, daję na otwórz wykres, lista wskaźników. Nie pokazuje nam się, bo teraz daliśmy do trzydzieści, dałem na przykład dziewięć dziewięć dziewięć, żeby nam się ukazało te, które kalkulacje prowadzi. No i widzimy ładnie, że automat nam wykonał tę transakcję. Akurat w tym przypadku widać, że mm, podejrzewam, że akurat tutaj trzeba odwrócić te, żeby na, faktycznie na, na spadku był sell, a na, na wzroście był buy. To, to można w tym przypadku odwrócić parametry tutaj, w tym miejscu, że tu, je, tu jedynka, tutaj zero. Dobrze. Następnym przykładem, jaki chciałem pokazać, to jest e, rodzaj wskaźnika tak zwany dwa, dwójka, czyli mamy jakąś linię w stosunku do jakiegoś poziomu. Czyli ten, patrzymy, ten wskaźnik, nazwałem go, jest Dorsey, Dorsey i ponownie wpisujemy tutaj rodzaj wskaźnika dwa, czyli linia nasza wskaźnika w stosunku do wartości jakiejś i w tym momencie działają wartości. Jak widzimy, wartość jest pięćdziesiąt, czyli możemy wpisać, że po, powyżej i poniżej tej linii. Jeszcze patrzymy, jakie mamy e, opcje, czy ile tych wskaźników. To akurat jest zero, jeden, zero, czyli ta niebieska, zielona linia. I też tak jak pisałem w instrukcji, przy rodzaju wskaźnika dwa, jak i też trzy, wskaźnik jedna, opcja dwa jest po prostu nieaktywna. I tu mamy akurat zero, czyli zero symbolizuje naszą linię zieloną. Używanych parametrów, parametrów wskaźnik, akurat żeby przyspieszyć, to dam zero, żeby po prostu, że to są aktualne parametry. Jeszcze można się upewnić, czy faktycznie na przykład to są akurat proste parametry. W innym przykładzie pokażę Wam, co zrobić, jak byli jakieś inne parametry, żeby to przejść i żeby wskaźnik faktycznie działał. No i w tym momencie dajemy backtest na start. Wykonuję pierwsze jakieś pozycje. Poczekam chwilkę, żeby to powykonywał. I specjalnie stopuję. I jak widzimy, po, tu mamy powyżej tej linii mamy buy, mamy sell i w tym momencie trochę przeszła, mamy ponownie buy, no i sell.
Dobrze. Następnym wskaźnikiem, jako przykład, to jest trochę trudniejszy, co prawda, wskaźnik. I to jest wskaźnik, że z rodzaju trzeciego, jak pisałem w instrukcji, że linia naszego wskaźnika, na przykład weźmiemy tą niebieską, w stosunku do ceny zamknięcia świecy. No i pierwsza czynność oczywiście, patrzymy, nazwałem go easy, czyli trochę tak łatwiej, znaczy po prostu żeby krótsza nazwa była, żeby wygodniej było wpisywać do naszego automatu. Wpisuję. Rodzaj wskaźnika to będzie trzeci. W tym momencie te dwie wartości są po prostu nieaktywne, bo są tylko te dla, dla rodzaju wskaźnika dwa. Teraz, żeby zobaczymy opcje. Teraz, bo chcemy, my chcemy, żeby niebieska linia przecinała się w stosunku do ceny zamknięcia i patrzymy, aha, to jest cena jeden, opcja jeden, możemy sobie zmienić na pomarańczowy. Widzimy, jest. Zmienię specjalnie na jakiś ten inny kolor, może biały, taki prawie że biały i widzimy, jest ta linia. To jako jeden i wpisujemy w opcji jeden wpisujemy. Używanych parametrów wpisujemy zero, a zanim to przejdę do tych parametrów wpisywania, zrobię pozycję. Następną jeszcze chwilkę poczekam, aż porobi trochę pozycji. Dobrze. No i patrzymy. W tym momencie widzimy, że cena zamknięcia powyżej pod jest tutaj, wykonał automat pozycję. Chciałem jeszcze pokazać e, taką, taki knif z tymi wskaźnikami, bowiem automat jest stosowany do, znaczy tyle jest, jest mnóstwo parametrów we wskaźnikach i ogólnie y, zawsze jest taka, dałem, że pierwsze cztery parametry obsługuje automat, można modyfikować w naszym wskaźniku zewnętrznym i dałem tak, że na przykład jest opcja, y, że na przykład, że jest jakiś pierwszy parametr, bo to obsługuje pierwszy, drugi, trzeci, czwarty. Tylko te pierwsze cztery. I może być takie coś, że automat nie obsługuje tak zwanych tekstów, Czy opcję wyboru true, false. W tym momencie, jak mamy na przykład kod otwarty naszego wskaźnika i mamy na przykład jakiś przykładowy wskaźnik, to jest otwarty program MetaEditor cztery, MetaEditor i mamy na przykład, i możemy nasz wskaźnik dostosować, zanim dostosujemy, zanim go pod, będziemy podpinać pod nasz automat combo. I co na przykład możemy zrobić? Wystarczy, że wykasujemy tą linijkę. Tu mamy na przykład ten nasz liczba świec do kalkulowania, to dziesięć tysięcy, czyli co dziesięć tysięcy świec, co każdy tick może zmniejszyć na trzydzieści. Ten parametr, ten parametr jest nam niepotrzebny, wkasujemy. I jakiś parametr dni też nam jest niepotrzebny, numbers też nam ten jest niepotrzebny i tu mamy też yy, opcję wyboru true false, który automat nasz nie obsługuje, w parametrach też wkasujemy i dzięki tym, tym sposobem mamy przygotowane parametry C C I i E M A dwadzieścia jeden dwadzieścia siedem i to nasz automat będzie obsługiwał. Yy, następnie przykładem jest automat, wskaźnik bardziej skomplikowany, gdzie do obsługi tego wskaźnika potrzebujemy jedno, więcej niż jedno miejsce, tak w cudzysłowie, to można powiedzieć, że te kwadraciki czerwone i niebieskie są, że, że pierwsza linia, że czerwone, czerwone, wskaź-, czerwone kwadraciki w stosunku do niebieskich. To jakby pierwsze miejsce, później drugie pod następnym wskaźnika i trzecie czy czwarte, czyli ten cały wskaźnik możemy dodać do naszego automatu i możemy go stosować. Pierwszą czynnością jest na przykład yy, zobaczenie, który rząd jest który, na przykład, może zobaczyć sobie, zmieniamy sobie, patrzymy, o, ten jest na przykład jest i na przykład ten by, by, też by, byśmy chcieli ten e, modyfikować i dodać ten rząd, żeby z tego, na tym nasz automat się opierał i patrzymy, jest sześć, siedem, też nazwa palada wskaźnika, rodzaj wskaźnika jeden, bo to jest y, kwadracik czy linia do drugiego kwadracika czy tej linii, opcja sześć, siedem, używanie parametrów będzie zero, dajemy na start, dosyć szybko wykonałem pozycję, daję na postój, no i widzimy, że automat wykonuje pozycję zgodnie z tym poziomem. Dobrze, jeszcze ostatnim przykładem jeszcze jest na przykład taki wskaźnik jeszcze dodatkowo złożony, bo wiadomo, tutaj jak zaprezentowałem, że ten poziom jest do Tutaj możemy wpisywać tutaj tym, a na przykład używamy następny wskaźnik, też go dajemy i też wpisujemy na przykład te właśnie y, palada i nie będzie sześć siedem opcja, tylko może być wpisane na przykład następne, kolejne to y, będzie cztery pięć, że inny rząd. Jak zobaczymy rząd cztery pięć, to jest ten dolny rząd akurat. I to możemy cały ten wskaźnik zautomatyzować, dodać go do naszego combo. To jest taki kolejny przykład, że połączenie, że linia w stosunku czerwona do niebieskiej to będzie rodzaj pierwszy wskaźnika, a też możemy sobie zażyczyć, że na przykład też ma być warunek taki, że ta linia niebieska ma być powyżej linii siedemdziesiąt. Dzięki temu przecięcia będą powyżej linii siedemdziesiąt. Więc możemy dodawać mnóstwo wskaź-, nawet trudne wskaźniki i możemy bez problemu wszystkie takie, takie linie czy poziomy albo jakieś takie mieszane jakieś style możemy do, do, to wszystko dodawać. Dobrze, to byłoby na tyle. Dziękuję za uwagę. Pozdrawiam.